Nowy Press już w salonach sprzedaży, a w nim Duńczyk laureatem nagrody dla zdjęcia roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, Włoch za reportaż roku, wywiady ze zwycięzcami World Press Photo. Internet to nie zabawka. Z Sylwią Czubkowską o technologiach i dziennikarstwie rozmawia Iga Kołacz. Cienka skóra Obajtka. Wizerunek prezesa Orlenu pękł po taśmach Gazety Wyborczej. Gadane to on ma. Witold Gadowski mógł być poważanym publicystą, ale utonął w teoriach spiskowych. Sylwetka. Z miłości do Bugu. sto pięćdziesiąt stron reportaży, wywiadów i wysmakowanych zdjęć, czyli jak zrobić pismo dla siebie, a przy okazji dla kilku tysięcy czytelników. Doktor pięć Gwiazdek. Portal znany lekarz kropka p l ma szansę stać się pierwszym polskim jednorożcem. Trudne słowo przepraszam, nikt nie lubi przyznawać się do błędów, a najbardziej media. Przeczytaj, jakie wybiegi stosują. Dziennik Wschodni pod górkę. Czy jedna z ostatnich czterech niezależnych gazet przeżyje konflikt redakcji z właścicielem? Foksyfikacja brytyjskich informacji. Bliski start nowych prawicowych kanałów newsowych niepokoi opinię publiczną na Wyspach. Woś w zderzaczu hadronów. Od dawna nie przepadają za nim liberałowie, ale ostatnio z Rafałem Wosiem problem ma też Lewica i Centrum. Stachanowcy propagandy. Ulubieni komentatorzy wiadomości T V P są wszechstronni i zawsze dyspozycyjni. Zobacz, kim są ci ludzie znikąd. Warsztat. Wywiad jest dla mnie. Tomasz Kwaśniewski ujawnia dziesięć swoich sposobów na udany wywiad, na przykład z Borysem Budką. Pożyteczny Jakimowicz, niegdyś aktor i dandys, dziś publicysta T V P. Czy firma pomoże mu w walce z oskarżeniami? Social Media Ninja Deluxe. Redaktorka prowadząca L P L wyjawia, jak jej tytuł buduje ogromne zasięgi w sieci. Chmura w ogniu. Pożar w Strasburgu spowodował paraliż niektórych mediów w Polsce. Jak nie być pajacem? O sztuce prowadzenia wydarzeń online opowiada Maciej Kauc. A ponadto konkurs Ad Woman dwa tysiące dwadzieścia, nominacje oraz wywiady z laureatami konkursu w kategoriach agencje reklamowe, agencje mediowe, studia produkcyjne, agencje public relations oraz sylwetka Admarketera roku. A także sekcja specjalna, studia produkcyjne. Nowy Press do nabycia w salonach prasowych, e-kiosku oraz w App Store i Google Play. Press, magazyn wagi ciężkiej.